Wesołe myszki. Smaczne myszki to nie lada gratka. Zjedzenie ich jest fajne nawet dla niejadka. Jajko na twardo kroisz. I już masz dwie myszy. Uszy im doprawiasz, niech cię każda słyszy. Potem umieszczasz pieprzu na buzi im dwie kulki, by cię widziały dobrze te nasze bidulki. Przy pomocy szczypiorku robisz im ogonki i wąsiki małe. I już będą zaraz nasze myszki wspaniałe. Jako talerz nam się przyda świeża sałata, by miały zieloną trawę, jak w środku pięknego lata. Możemy je majonezem lub keczupem zdobić, by na gościach wrażenie jeszcze większe zrobić. Nie zapomnij też z papryki wokół zrobić wielki płot, by nam ich nie pożarł jakiś głodny kot. Zjadaj potem szybko, nasz malutki smyku. Życzymy Ci smacznego i dobrego apetytu.